Jak bronić się w sprawach dotyczących szkód światłowodowych? Nazywam się Łukasz Gilewicz i jestem radcą prawnym. Pomagam małym przedsiębiorcom mierzyć się z problemami prawnymi. No właśnie, szkody światłowodowe. Szkody polegające na uszkodzeniu światłowodów, czy to stanowiących podziemne uzbrojenie terenu, czy też przewodów istniejących w budynkach. To dość kłopotliwe, wymagające zwykle nagłej naprawy, pilnego przywrócenia usług. Mali przedsiębiorcy, którym zdarzyła się taka szkoda, borykają się z trudnym procesem obrony przed roszczeniami telekomów, które według mojego doświadczenia w dużej mierze są roszczeniami albo wygórowanymi, albo bezzasadnymi. Prowadziłem ostatnio kilka tego rodzaju spraw. I ze spraw tych wyłania się taki oto obraz, że telekomy usiłują sprawić na małych przedsiębiorcach takie wrażenie, że technologia światłowodowa jest chyba technologią kosmiczną. O co chodzi? No to proste. Chodzi o to, że firmy telekomunikacyjne w sposób rażący zawyżają koszty napraw, dochodząc roszczeń na podstawie przygotowanych przez samych siebie kosztorysów. I sytuacja wygląda w ten sposób, że częstokroć ubezpieczyciel pokrywa szkodę, chodzi tu o ubezpieczyciela sprawcy, no ale w ubezpieczeniach mamy często do czynienia z franszyzą, czyli takim elementem, który sprawca musi pokryć z własnej kieszeni. I w tego rodzaju sprawach telekomy, pomimo że wiedzą, że do końca nie mają racji, bardzo chętnie pozywają małych przedsiębiorców z taką nadzieją, że przedsiębiorca, który dostaje pozew na powiedzmy 5-10 tysięcy złotych, nie będzie chciał się spierać, bo wie, że uszkodził ten światłowód. Ale co okazuje się w sądzie? W sądzie okazuje się, że przygotowany przez właściciela światłowodu kosztorys jest kosztorysem, który nijak ma się do rzeczywistości. I to ma się nijak nie tylko do rzeczywistości związanej z tym, jak kosztorysowo powinna wyglądać taka naprawa, ale również z tym, jak rzeczywiście ta naprawa przebiegała. Zdarzają się takie sytuacje, że na przykład w kosztorysie mamy Dwie brygady, kilka samochodów, dodatkowy samochód przywożący też szpulę ze światłowodami w sytuacji na przykład, gdy trzeba wymienić 20 metrów przewodu i różnego rodzaju inne groteskowe historie. Gdy przychodzą na rozprawę świadkowie zeznawać, jak rzeczywiście wyglądała naprawa, to okazuje się, że dwóch panów pojechało i w 3 godziny naprawiło usterkę. Co oczywiście powoduje, że koszt tej naprawy nie powinien wynosić kilkanaście tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy złotych, jak twierdzi Telekom, tylko powiedzmy 5, 8, czasem 2000 złotych. Przecież światłowody dzisiaj to nie jest żadna technologia kosmiczna, tylko to jest najzwyczajniejsza sieć, najzwyczajniejsze przewody. Urządzenia do kładzenia czy spawania światłowodów są dzisiaj powszechne i wcale nie są jakieś nie wiadomo jak drogie. Także w tego rodzaju sprawach naprawdę warto korzystać z pomocy prawnej i warto wchodzić w spory z telekomami, bo może te 5, 10 czy 15 tysięcy to nie jest tak dużo, ale dla samej sprawiedliwości warto trochę powalczyć, żeby nie dać się oskubać. Druga rzecz, o której chciałem powiedzieć przy tym temacie, to też kwestia odpowiedniego przygotowania siebie i pracowników do takiej szkody. Ponieważ oczywiście telekomy, przegrywając sprawy, też trochę, można powiedzieć, poszły po rozum do głowy i po poradę prawną. No i mamy w tego rodzaju szkodach coraz częściej bardzo niekorzystne dokumenty, które podsuwane są wykonawcom do podpisu w sytuacji, gdy dochodzi do szkody. W protokołach technicznych zawierane są oświadczenia, które, no, już abstrahując od tego, że nie powinien ich podpisywać zwykły pracownik, który nie jest do tego uprawniony, no to w przypadku, gdy podpisze to właściciel firmy czy osoba upoważniona, mogą sprowadzić dość niekorzystne skutki dla firmy budowlanej. I w tym przypadku warto przeszkolić swoich pracowników na temat tego, w jaki sposób taki protokół powinien wyglądać, co w nim może się znaleźć, a co nie powinno. No i oczywiście w przypadku wystąpienia takiej szkody warto jednak skorzystać z pomocy prawnika i wszelkie elementy załatwiać jakby w konsultacji prawnej, tak żeby nie narobić sobie kłopotów.
Jeśli jednak narobiłeś sobie tego rodzaju kłopotów i potrzebujesz pomocy związanej z obroną przed odszkodowaniem związanym z uszkodzeniem sieci podziemnej, to zapraszam do kontaktu. Z chęcią pomogę Ci w tego rodzaju temacie. Pozdrawiam, Łukasz Gilewicz, radca prawny.